Do mojego przyjaciela zawsze pod koniec jesieni dzwonił jego ojciec z wiadomością: jabłka są gotowe. Wiedział, co to oznacza. W garażu ojca czekała wielka skrzynia jabłek opatrzona jego imieniem. Po przekazaniu rodzinie tej dobrej wiadomości zdarzały się takie rozmowy. Tato, czy mogę dostać jabłko? Nie, nie mam ich jeszcze. Ale właśnie powiedziałeś, że otrzymałeś od dziadka wielką skrzynię z jabłkami. Tak, mam je, ale nie ma ich tutaj. Skąd wiesz, że je dostałeś, skoro ich nie masz? Ponieważ mój ojciec tak powiedział, a on nigdy nie kłamie. Wiara utwierdza nas w rzeczach, których oczekujemy i przekonuje o istnieniu rzeczy, których nie możemy zobaczyć, mówi Biblia. Kiedy modlisz się o coś, uwierz, jakbyś już to dostał. Wtedy to będzie twoje, obiecał Jezus. Prawdziwa wiara wzrasta tam, gdzie pojawia się nastawienie wiary. Kiedy trzymamy się nadziei tak jak Abraham, nawet w beznadziejnych momentach Bóg daje nam wewnętrzne zapewnienie, że już otrzymaliśmy to, o co prosiliśmy. Kiedy czytam Biblię, jednocześnie słuchając tych samych fragmentów w wersji audio, doświadczam tego, o czym mówi list do Rzymian. Wiara pochodzi ze słuchania Słowa Bożego. Apostoł Paweł zachęca nas, byśmy karmili się Słowem, które wzbudza wiarę. Inspirującym przykładem może być postawa pierwszych wierzących z Tesaloniki, bo kiedy usłyszeli o Jezusie od apostoła Pawła, napotkali na wiele przeszkód, ale jednak pomimo tego przyjęli Ewangelię jako przesłanie od samego Boga, a nie ludzkie idee. Odwrócili się od swoich bożków i religijnych praktyk. Przez działającą w nich Bożą moc ich życie zaczęło się zmieniać. Ich nadzieja, wiara, miłość stale wzrastały, a ich Kościół stał się wzorem dla innych. Przesłanie o Jezusie zaczęło się od nich rozprzestrzeniać na cały świat. Dzisiaj, dwa tysiące lat później, Bóg ponownie wzbudza w Europie ludzi wiary. Wiary, która raz na zawsze została dana Jego ludziom. Na przekór niełatwym okolicznościom i fałszywym naukom, żyją oni wiarą od początku do końca. Przynoszą Boże rozwiązania do najróżniejszych wyzwań, którym codziennie stawiamy czoła na naszym kontynencie.